Cześć, ja jestem Viper i zapraszam na kolejny materiał z cyklu GeforceNow Rise of the Tomb Raider. I oczywiście na początku każdego materiału przypominam, że gra jest w całości strumieniowana, co też jest dużym powodem
The day I feared has come.
do mojej uciechy, ponieważ wreszcie skończyły się spadki płynności w grze, która no bywała dość często się zdarzała, jeśli chodzi o moją konfigurację. Ja mam tutaj na myśli Intela Core 5 4690 i karta graficzna, o ile dobrze pamiętam, GeForce 1030 z 3 GB na pokładzie. No i mam tutaj też DDR3 16 GB. A oprócz tego płyta główna Asus Z97-P z BIOSem UEFI, który, no, trzeba przyznać, jest dużym ułatwieniem, jeśli chodzi o wszelkie ustawienia, ponieważ może być sterowany z poziomu, no, że tak powiem, z poziomu, można sterować myszką wszystkie ustawienia, także jest to dość dobre udogodnienie. A tymczasem 18 mam sztuk amunicji, ale może sobie weźmiemy teraz, o właśnie. A kurczę, czyżbym dostał? A kurde, ten granat spadł tutaj. Ten nie doleciał. Ale dobra, podejdziemy bliżej. Headshot. Podniesie się? Nie. Nie podniesie się, bardzo dobrze. O kurde! Ale mnie zaskoczył, ja nie mogę.
It is our first winter since the Mongols.
O kurde. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Aj, kurde, nie trafiłem. No i pięknie. Pięknie skończyłeś swój żywocik, kolego. Niepotrzebnie tutaj ze mną zadzierałeś. Przechodzę na karabin. Dobra, tutaj już nie mogę nic wziąć z tego, co tutaj mi gra podpowiada. Wszystko mam tutaj na maksa.
This is Team 5. We're heading into the catacombs. Need some backup here.
Co ja mam tutaj z wami zrobić, przyjaciele?
Why don't we just drop in some grenades and be done with it?
No, the Atlas could be down there.
He's right.
Zmienię sobie tak.
We can't risk it. Give me suppressive fire!
Ach. Kurczę, trochę ich tutaj jest. Aj, headshot to był.
Got her! Keep firing!
Come and try. Come on.
I'm under fire! I've got her!
Dobra, schowaj się, koleżanko.
Reloading! Into cover! Got a man down!
Nie, mamy jednego starszą. To szlag.
She's hit! You and me!
I got an angle. Closing!
No i dostałeś, kolego. O, mamy przerywnik. O, teraz tutaj mamy jakieś cięcia.
Jacob.
Ale na szczęście chyba chwilowe.
They're gone.
I fear this battle is far from over.
Will you tell me more about this place?
You've earned that much. Come with me.
I tuż za plecami mamy Sofię.
In ancient times, our prophet brought the divine source to this valley. My ancestors built Kitezh to protect it from the outside world.
To what end? What is the divine source, Jacob?
An artifact from a time long forgotten. We believe it holds a fragment of God's soul. Legend tells us those who beheld the source were granted immortality. But others have always been drawn here seeking its power.
Trinity.
Yes. They seek to spread their darkness across the world. With the source, their soldiers would be unstoppable.
Then help me find it before they do.
This is not your burden.
Of course it is. My father died for this.
You can't fill the emptiness inside you, Lara. You can only set it free.
I'm gonna find it. With or without you. Wait, Sophia, let me go. I have to do what I can.
You spilt blood for us. I want to help.
You know where the Atlas is?
The cathedral, in the archives below. But we won't follow you there.
Why? What will I find?
There are others. The Deathless Ones. They will kill any who trespass. My father believes they will stop Trinity.
I can't take that chance.
I know. Here. Take this.
Co to jest?
It will help you reach the cathedral.
Zwój liny. No zaraz zobaczymy, co to jest za sprzęt. Ależ pięknie tutaj kamera jest. Normalnie podczas wspinania nawet można zajrzeć tutaj w przepaść. No ruch kamery jest tutaj naprawdę bardzo ważny i bardzo mi się też podoba. Czekan z liną. Będąc w powietrzu naciśnij X, aby wypuścić czekan z liną. A, proszę, tak to działa. Te miejsca prawdopodobnie będą tylko i wyłącznie w ten sposób oznaczone taką belką z, no nie wiem jak to nazwać, z takim kutym żelastwem. No ale zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. Na razie przejdziemy sobie tutaj po tej kłodzie i proszę, ja mam iść tam. Zaczepienie czekana z liną. A. No dobra, a jak sobie pójdę tędy? A nie, tutaj mamy drogę zamkniętą. Ale możemy rzucić okiem na panoramę tego miejsca. No i udało się za pierwszym razem, jeśli chodzi o taki występ, powiedzmy sobie. Mamy kolejny. No i dobra. A ja muszę... Ja muszę chyba zejść na dół, coś mi się wydaje. Dokładnie. Sprytne urządzenie, nawet potrafi się wbić skałę. No niebywałe, niebywałe.
Lara, if you're headed to the cathedral, Trinity will be everywhere.
I know, but I have no choice.
Element karabinu powtarzalnego. Dobra, a czy będziemy mogli to wykorzystać?
So much violence and death.
Mamy punkt umiejętności.
Jacob's people have been through so much, yet they continue to fight. They are bound by an oath taken by their ancestors, a duty handed down from the past.
Intuicja, wykrywanie znajdujących się w pobliżu artefaktów, dokumentów, monolitów i skrzyń.
But I see a people who simply want to live in peace.
Strzały z napalmem, modyfikowanie strzał zapalających w celu zwiększenia pola rażenia ognia po trafieniu.
I believe it's time for them to let go of the past.
Tu mamy strzały z chmurą śmierci.
If I can find the Atlas, it might lead to the divine source. I could take it away from here. They wouldn't have to suffer anymore. They could share the burden of the truth with the world. But if all this leads to nothing, I don't know what I'll do.
Serce z kamienia. Coś mi to przypomina. Ta nazwa, ten tytuł. Efekty kumulują się z umiejętnością gruba skóra. To byśmy sobie wzięli, albo to sobie weźmiemy. Cichy zabójca. I tutaj jeszcze mamy broń. Co ja mogę tutaj ulepszyć? Mnie by interesowała... W sumie to nie wiem. Karabin. Zobaczmy sobie. O! Nie mogę ulepszyć. Pokazuje, że mogę. A jeśli chodzi o strzelbę, coś tutaj mamy. Obrażenia pozostają takie same, szybkostrzelność się polepsza. Przeładowywanie lepsze i szybkostrzelność. A jeśli chodzi o czekan, o, niech będzie to. No i dobra. Tutaj tego nie możemy sobie wziąć. I chyba... Aha, mamy jeszcze bliżej podejdź. Mamy jeszcze jakieś punkciki do surowców. Tutaj wszystko zostało. I rzut okiem na miejsce tutaj. No całkiem, całkiem to wygląda, trzeba przyznać. A tymczasem A, tylko może jeszcze wrócimy sobie. Zobaczymy, czy coś tutaj... Nic tutaj nie ma. A, nie, zaraz, może tutaj. No proszę, dobrze, że się wróciłem.
Young ones.
Chyba to wszystko, co tutaj można ubrać. A tutaj mam po prostu zeskoczyć, czy co? Metalowe bariery, no będziemy mogli użyć ładunków wybuchowych. O, no to już tutaj? No nie spodziewałem się, że tak szybko. A, nie tym, nie tym, nie tym, nie tym. Niestety straciłem dwie strzały, ale to w miarę możliwości szybko je odzyskamy. Oj, proszę, otwieranie skrzyni jest, no, można powiedzieć, niemalże natychmiastowe. Po, powiedzmy, wykupieniu jednej z tych umiejętności. Patrzcie, w jednym miejscu aż trzy skrzyneczki z punktami.
I can no longer.
Tu jest trzecia. No jeszcze w tej grze nie było czegoś takiego. I co? Ja teraz muszę się dostać chyba na tą linę muszę skoczyć, coś mi się wydaje. A może nie, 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 nie. Patrzcie. Chyba muszę tutaj doskoczyć. Aktualizacja mapy. A co poza tym? Poza tym to nic. No i ten dźwięk ocierania się czekana o linę, kurczę, no to jest trochę nie tak zrobione. Ale cóż.
O kurde!
You're alive. Good. We got most of the wounded to safety.
Ja myślałem, że to jest przeciwnik.
The invaders returned. They've taken the upper village. There are more of us, down in the valley, organizing for our resistance. We'll take any extra hands we can get. If you're going back to the village,
Dobra, kolega, ty sobie tam pogadaj. Aha. Ale mamy wykupioną umiejętność, że możemy go załatwić.
Around the woods, but yeah.
Możemy go załatwić nawet chyba, gdy wrogowie są w pobliżu i to ich nie zaalarmuje dzięki wykupieniu.
Take any alive? I wouldn't. This wasn't worth it.
Yeah.
Nie pamiętam jak ta Cichy zabójca chyba, tak to się dokładnie nazywa.
One of them surrendered and the company men were watching. They turn him over.
They're taking them back to the old prison?
Więc będę próbował z tego skorzystać jak najczęściej.
Just the ones they think might know something about the Atlas. Constantine's gonna ask them a few questions. They've got the rest back up near the cathedral.
No i zobaczmy.
Someone's gonna have some fun.
Tamtego mogłem załatwić z łuku.
That must be them. Was hoping they'd draw straws for that job. Oh well. How long you been on the payroll?
A on do kogoś mówi.
A few months. This is my first wet work assignment. It's been too long since I was in the field. I got rusty.
Been with Constantine for just about a year now. Had an old war buddy that vouched for me.
Dobra, jednego mamy załatwionego.
Before that, I was working for one of the families in Kiev, and I had to get out of town.
Is there always this much opportunity?
No, this is a special case. Secret. Usually it's much smaller scale and more discreet.
Dobra, kolejny.
That's a shame.
Ale oni się nawzajem trochę widzą.
I could get used to this.
Pięknie. A nie wiem, czy to nie wszyscy już. Nie wiem, czy nie powinienem już wyjść z ukrycia. Ale czemu to kurczę w oddali jest takie rozmazane? Zobaczcie, coś nie wiem, czy to jest jakiś błąd w grze, czy. No ale mimo wszystko ja tutaj pozbieram sobie wszystkie fanty z tych ciał, które Lara pozwoliła sobie zastrzelić. Dobra, po kolei. Kolejny tutaj mamy. Jeszcze jeden chyba gdzieś powinien być, coś mi się zdaje, ale to powiedzmy, że to wszyscy.
Ta roślinka jest potrzebna, wiecie do czego. No nie wiem, coś tu się chyba nie wczytuje w grę. No ale mimo wszystko spróbujemy sobie chyba poradzić. Wszystko tutaj Lara wzięła już. A, jeszcze tutaj mamy, co to mamy, ale i tak tego nie mogę wziąć. No ale tego kurczę jeszcze tutaj nie miałem w tej grze. Nie wiem, czy nie powinienem gry zrestartować. No ale dobra, idźmy jeszcze dalej trochę. Może po przerywniku filmowym to się wszystko jakoś ustabilizuje.
The hired guns can finish the sweep down here. We're needed back at base camp.
Chociaż widzę, że nie.
Leave them to it. Roger, we're clear. Copy that.
No dobra, a jeśli chodzi o opcje... <clears throat> Rozmycie winietowe, nie wiem co to jest. To wiecie co, może ja zrestartuję grę, zrobię taki sobie powiedzmy resecik i powrócimy za chwilę.